Patrzcie no, oddany student szkoły przywracania. Miło widzieć, że nie wszyscy spisali ją na straty jak większość wychowanków Akademii. Iście pocieszające. Chyba nadszedł czas na rozmowę z Natchnionym. O, to ty nie wiesz? Natchniony był genialnym magiem, prawdziwym talentem. Opanował zaklęcia, które inni ledwo byli w stanie pojąć. Był szczególnie uzdolniony w dziedzinie szkoły przywracania. On, cóż, nie z każdym dzieli się wiedzą. Dlatego będzie cię musiał wpierw zaakceptować. Idź, porozmawiaj z nim. Na pewno o wszystkim wie i będzie się ciebie spodziewał. Mhm.
Raz jeszcze przybywasz, poszukując czegoś. Okoliczności się zmieniły. Tym razem mam to, czego szukasz. Jesteś w gotowości? Colette już ci powiedziała. Musisz przejść próbę, zanim wiedza zostanie ci przekazana. Musisz polegać na swoich umiejętnościach magicznych. Nie na dobytku, nie na zwojach i eliksirach. Tylko na tym, co drzemie wewnątrz. Jeśli przetrwasz, udowodnisz swoją wartość. Oto twój test. Zgadzasz się na niego?
Wstąp w światło, a rozpocznie się twój test.
Wyczu... Śmiertelna jest. Nikt nie ukryje się przed umarłymi. Kto pośmie zwracać się Boże? Wszyscy żyjący będą
Udało ci się udowodnić swoją wartość. Wiedza jest twoja.